Dlaczego Trump ma prawa do kanału panamskiego? W 1903 roku Panama zyskała niepodległość od Kolumbii przy znaczącym wsparciu Stanów Zjednoczonych. Stany interweniowały dyplomatycznie, ale również militarnie, aby zapewnić powstanie niezależnego państwa, ponieważ Kolumbia nie zgadzała się na amerykańskie plany budowy kanału. W zamian za uznanie niepodległości Panama zgodziła się na przekazanie Stanom praw do sfery kanału panamskiego. Bez tego wsparcia Panama pozostałaby częścią Kolumbii. W 1999 roku na mocy traktatów z 1977 roku Stany przekazały pełną kontrolę nad kanałem Panamie. W 2017 roku jednak Panama nawiązała stosunki dyplomatyczne z Chinami, które inwestują tam w porty, koleje i ogólnie infrastrukturę. Kanał, jak wiadomo, generuje ogromne przychody, które płacą wszystkie państwa członkowskie z trasy, w tym Stany Zjednoczone. Przejazd takiego dużego kontenerowca to jest koszt, uwaga, około 1 miliona dolarów. A w 2002 roku kanał zarobił 4,3 miliarda dolarów. Chiny więc zaczęły inwestować. Waszyngton krytykował rosnące wpływy Chin w Panamie. O pieniążki chodzi. Stany wyłożyły pieniążki na zbudowanie kanału, załatwiły niepodległość Panamie, a ta teraz dogadała się z i każe Stanom płacić gruby hajs za korzystanie z ich własnego tworu. Proste, co nie?